Siemanko, w dzisiejszym odcinku zajmę się wymianą klocków hamulcowych w samochodzie Hyundai Sonata. Samochód jest z roku dwa tysiące ósmego. Klocki wymienię na klocki firmy T R W i będą to koła tylne. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, jaką się zajmę, to odkręcenie koła. Później podniosę samochód na lewarku i spróbuję dostać się do zacisków hamulcowych. Przystępuję do pracy. Samochód mam podniesiony na lewarku, dodatkowo włożyłem stołek w razie gdyby się tam coś poruszyło, to żeby mi nie spadło. Teraz odkręcę koło.
Tym oto sposobem dostaliśmy się do piasty, tarczy hamulcowej i zacisku. Teraz odkręcę zacisk. Do odkręcenia zacisku będziemy potrzebować klucza czternaście. Pierwsza. Pierwsza śrubka odkręcona, wygląda tak. Łepek na klucz czternaście i podkładka sprężynująca.
Druga śrubka odkręcona, wygląda tak samo jak pierwsza, też na kluczyk czternastkę plus podkładka sprężynująca. Wyglądają identycznie, dlatego też myślę, że nawet jeżeli by ktoś zamienił je miejscami, to nie będzie z tego tytułu żadnych problemów. Odkładam je w bezpieczne miejsce. Przystępuję do ściągnięcia zacisku hamulcowego. Tutaj, nie wiem czy to widać, jest taki rant wynikający z punktowego zużycia, bo nie na całej tutaj szerokości przylega klocek hamulcowy, dlatego też powstał taki rant tu i tu. I przez ten rant będzie troszeczkę trudniej wyjąć ten zacisk, dlatego trzeba nim troszeczkę na boki poruszać, żeby trochę się tłoczek schował i wtedy będzie nam łatwiej. Dobra, teraz mamy wyciągnięty już na wierzchu zacisk. Jakieś małe zbliżenie. Jakaś ostrość, żeby złapać. Dobra, coś widać. Mamy wszystko na wierzchu. Klocki jeszcze w miarę, ale z jakiegoś powodu e, zacinały się w jednej pozycji, blokując tarczę. Dlatego sprawdzę kondycję całego zacisku, prowadnic, klocków i przemyślę, czy jeszcze warto zmieniać te klocki, czy, czy może jest wina prowadnic, bo są wyrobione. Przyjrzałem się trochę bliżej mojemu zaciskowi i widzę, że jeden z klocków osiągnął swoją graniczną grubość, to znaczy zostało może pół milimetra do wskaźnika zużycia do tej takiej blaszki, która piszczy przy zużytych klockach. Także nie pozostaje mi nic innego, jak już mam rozebrane i kupione, po prostu je wymienić. Żeby wyjąć te klocki ze swojego miejsca, najlepiej jest zrobić trochę miejsca tutaj w środku, czyli przesunąć tłoczek możliwie jak najbardziej do tyłu, wtedy zrobi się miejsce na środku. Można to zrobić na zasadzie dźwigni, włożyć tam jakiś śrubokręt, skoro klocki i tak są do wyrzucenia, to po prostu po ich płaszczyznach tam przerysować, rozgiąć i on się powinien trochę schować, a później w to miejsce uderzać i wtedy klocek wpadnie do środka i będziemy go mogli wyjąć do góry.
Po takim zabiegu wciśnięcia tłoczka warto skontrolować poziom płynu w zbiorniczku, gdyż może się drastycznie podnieść, czasem nawet wylać. A przypominam, że płyn hamulcowy stanowi zagrożenie dla powłok lakierniczych, potrafi uszkodzić lub całkowicie e, usunąć lakier z powierzchni metalowych. Tym oto sposobem mam wyjęty jeden klocek hamulcowy. Teraz do środka wybiję ten drugi. Tym oto sposobem, tak jak mówiłem, wyjąłem drugi klocek hamulcowy. Teraz sprawdzę stan prowadnic hamulcowych, prowadnic zacisku hamulcowego. Rozbiorę to i zobaczę, w jakim są stanie. Prowadnice są w zupełnie niezłym stanie. Nie będę z nimi nic robił. Nałożę jedynie odrobinę smaru w miejsce styku i złożę to z powrotem. Teraz czas na zamontowanie klocków hamulcowych.
Żeby powkładać klocki, zrobię to w takiej samej kolejności, jakie wyciągałem, czyli zacznę od tego, który był bliżej tłoczka. Na tym klocku była założona taka blaszka, o, taka błyszcząca, i w komplecie w zestawie klocków T R W też takie blaszki się znajdują. Teraz wybiorę jedną i założę na klocek w ten sposób. Teraz przystępuję do zamocowania go, tego klocka na swoje miejsce. Teraz tylko kwestia trafić w prowadnicę. Wrażenie jest, jakby były za długie. Niewykluczone, że są. Już tak mi się raz zdarzyło. Kiedyś też miałem Hyundai'a, tylko inny model. I <laughs> żeby mi się klocki zmieściły, musiałem je przyszlifować. Niewykluczone, że tak samo będzie i w tym przypadku. Zmierzę stare i porównam z tymi, które to, która to mam. Dobra, teraz przystąpię do zamontowania nowych klocków na swoje miejsce. Ja uprzednio sprawdziłem wymiar. Okazało się, że te nowe klocki są dłuższe i musiałem je troszeczkę przypiłować, ale po przypiłowaniu i po upewnieniu się, że już są dobre na długość, trochę dziwnie brzmi, że muszę poprawiać po takiej firmie poważnej, ale nie wiem, czy jest to spowodowane może jakąś korozją, która pod te blaszki podeszła. No nie wiem, trudno mi powiedzieć. Nie, nie jestem ani ekspertem, ani mechanikiem z wykształcenia.
Ja to robię tak. Najpierw zakładam sobie tą stronę, która nie ma wskaźnika zużycia. Tutaj sobie pomagam delikatnie śrubokrętem, żeby to weszło mi jedno na drugie. O, proszę, tu już jedna strona weszła. I teraz drugą stronę. Tutaj, o. Tutaj cyk, tu popycham. Tutaj trochę na wagę mogę sobie podeprzeć. Cyk. Mhm. Teraz tak. Y, z drugiej strony tą blaszkę, która tutaj jest, troszeczkę podegnę, żeby się miejsca zrobiło więcej na ten mój klocek. O, proszę, i weszedł mi na miejsce. Teraz delikatnie jakoś go można tutaj, o, bokami, żeby tam środka nie naciskać, dopchnąć go do, do tłoczka na swoje miejsce, tak na zero. No i proszę, jeden mamy na swoim miejscu. Teraz włożymy drugi. Z drugim powinno być odrobinę łatwiej, przynajmniej tak mi się wydaje, bo już nie ma tego wskaźnika zużycia, ale zobaczymy. Może na razie jeszcze nie, nie ma się co cieszyć na zapas. Zaraz się okaże, czy jest łatwiej, czy jest trudniej. Jedna strona chyba już włożona, czy nie? Nie, jeszcze nie. Jeszcze muszę tu podnieść. O, tak będzie może lepiej widać. Ta musi tam wskoczyć. Tu ogólnie jest trochę słaby dostęp, ale jakoś może się... O, jest. Jedna strona wskoczyła. Teraz jeszcze tutaj te blaszki muszę sobie po, podginać. I jakoś mi to może wskoczy. To jest też tak samo wszystko pasownie. Także musi być wszystko na swoim miejscu, bo inaczej nie uda się tego wcisnąć. Pewnie ci, co wymieniają na co dzień klocki, to mają na to swoje sposoby albo firmy takie sprawdzone, z którymi nigdy nie ma problemów. Wybrałem T R W, bo we wcześniejszym aucie w Skodzie takie miałem i do Skody Octavii pasowały bez jakichkolwiek przeróbek, bez